Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Czas. Zegar tyka, sekundy umykają, czas przecieka przez palce. Zapisujesz dane, słuchasz wiadomości, przetwarzasz informacje. Gromadzisz wiedzę, poprawiasz ją, poświęcasz jej czas. Lekcja z dzisiaj. Czy warto poświęcać czas każdej informacji i każdemu zdaniu? Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!